Siema, witam w kolejnym odcinku Astroneera, którego nie było równo miesiąc, co ciekawe. Yy, ale to nieistotne, tym razem sobie sprawdziłem, co miałem zrobić w tym odcinku. Jest to jetpack, to jak pamiętam, jeśli to pamiętam, no, to sprawdziłem, tak? Tylko pytanie, ile on tutaj kosztował, bo to jak pamiętam, właśnie dość sporo. Yy, był update. Mm, to jeszcze będę musiał zobaczyć, o co w nim chodzi, ogarnąć go tak ogólnie. No a tymczasem musimy sobie ogarnąć piętnaście tysięcy bajtów. Jest to naprawdę dużo. Nie wiem, czy nie ogarnąć sobie trzeciej komory badawczej. To by się przydało, nie ukrywam. Tylko dlaczego to jest odpięte? Nie mam pojęcia. O, idealnie na to, żeby gdzieś polecieć i przylecieć z powrotem, okej. Okay. No dobrze. Więc myślę, że to co tutaj jest... Albo w sumie wezmę magazyn. Ten większy, który pozwoli mi na dźwiganie większej ilości próbek. Ale przedtem zrobię się trzecią komorę. Co się stało? I prawdopodobnie plat-, platformę tam zablokowałem, bo jest taka możliwość, żeby zablokować platformę, wtedy nie można jej podnieść. Prawdopodobnie to kliknąłem przez przypadek. Dobra, żywica i dwa złożone. Też swoją drogą yy, szykuję dla was, myślę, że dość ciekawy yy, materiał z Minecrafta. Yy, a mianowicie będzie to prezentacja datapacka, który dodaje jedenaście nowych wymiarów. Yy, tak, gdzie ja miałem? Yy, który dodaje jedenaście nowych wymiarów, naprawdę niektóre są naprawdę dziwne. Yy, no ale to zobaczycie. Ile tam tego było potrzebne? Żywica i dwa złożone, a nie, a nie ten dwie żywice, jeden złożony. Tam z tego pamiętam było trochę złożonego. A w nim czy tam to słowo się już nie wyczerpało? I chyba najlepiej będzie po prostu przetworzyć ziemię ten złożony. Dobrze, ile ty nam dasz jeszcze bajtów? Dwa i pół tysiąca. Niech będzie. To nam dalej nie wystarczy. Te próbki są z tego, z Glacią. Myślę, że to będzie najlepszy pomysł, żeby się udać właśnie na tą planetę. E, dlatego, że na Troxie pod ziemią jest trochę niebezpiecznie, z tego co wiem. E, na Glacio jest o wiele bardziej, e, o wiele spokojniej, tak?
Yy, a jednak próbki pod ziemią na Glacio są warte więcej niż na powierzchni na Aatroxie. Tak jak patrzę, to F P S mam niskie, ale to przy tej grze akurat nie jest zbyt istotne. Ale przy tej grze to nawet trzydzieści F P S będzie dobre, no bo tutaj nie potrzeba jednak jakoś... Yy, nie potrzeba... Nie ma tutaj jakiejś ekstremalnej sytuacji, tak jakaś walka czy coś. Yy, tylko sobie tutaj na spokojnie łazimy. Tak mimo wszystko coś bym sobie... No, więc dobra. Zmiana rozdzielczości w tej grze tak średnio działa. Jakość cieni. Cienie zawsze zjadają dość dużo. Ale ta gra wygląda ładnie na tych prawie najwyższych ustawieniach. A jednak, tak jak już mówiłem, wysokie F P S tutaj nie są aż tak potrzebne. No dobra, a ja bym sobie nabiał wodór po to, żebym... A tutaj mam trochę. Ej, to mogę to... Mogę to przyczepić. I teraz to będzie pompować do tego zbiornika. Bo potrzebowałbym więcej właśnie. Dwa amony i wodór. Okej. Nie wiem dlaczego nagle... Nie wiem dlaczego nagle yy, dostaję misję, skoro nie zrobiłem nic nowego. Okej, oni chyba w tym update'cie dodali te questy. Hmm. Ale że... Ale że chodzi o tego kolegę? Chyba chodzi o tego kolegę. I co mi to dało? To mi chyba nie dało nic.
Nie wiem, naprawdę rośnie tutaj. Nie wiem, o co w nim chodzi. Yy, ale niech będzie. Yy, no dobrze. Więc teraz chciałem ten duży magazyn. Yy, tego nie wyrzuciłem tam do, do kanionu czy coś. Dlatego, że będę miał w przyszłości rozdrabniarkę, gdzie będę mógł to po prostu przetworzyć na złom, który następnie będę mógł tutaj y, wymienić na inne cenne surowce. Mm. No dobrze. Chyba taki magazyn musimy sobie zrobić, bo nie mamy go przy sobie. A mi się wydaje, że powinienem go mieć, bo miałem takie magazyny. No dobrze, więc potrzebujemy nazbierać gliny. Niech będzie. Ja poszedłem do podziemi, żeby nazbierać sobie tę ziemię, dlatego że nie chcę psuć terenu na powierzchni. A jednak pod ziemią, no to... Tutaj nawet jak specjalnie... Tutaj nawet jak specjalnie nie widać, żeby coś się zmieniło. Jakby się temu dokładniej przyjrzeć, no to oczywiście nie wygląda tak zbyt naturalnie, ale jak się tak po prostu przebiega, no to yy, jakoś źle to nie wygląda. Więc dobrze, z tą ziemią sobie wróćmy tutaj. Yy, no i teraz sobie zrobimy glinę. Yy, to możemy już dać sobie tutaj. Yy, no i to właśnie ten yy, amon będę chciał sobie pozbierać przy okazji, jak gdzieś będzie. Yy, o, jeden mamy już yy, gotowy. Jeden mamy gotowy. Yy, biegnę zobaczyć, yy, czy jest tam rzeczywiście ten amon i ile go zostało. Bo może będę w stanie wytworzyć sobie już jeden. Już jedną yy, hydrogenę z tego. Będę miał na zapas do statku. Albo jak się uda nazbierać jeszcze więcej, to będzie do jetpacka, który zamierzam dzisiaj wytworzyć. No dobrze, ile tego mamy? Cztery, dobrze. Dobrze. Czyli będziemy w stanie wytworzyć dwie. Czyli jedna będzie do statku, druga będzie do jetpacka, jak już będzie gotowy. A tutaj miałem jeden. No, niech będzie. Niech sobie będzie. Yy, tak, to do pieca.
Dobrze, tam weźmy do statku, a tamta będzie sobie czekać na wytworzenie jetpacka. I teraz można wytworzyć ten magazyn, który powinienem mieć, ale z jakiegoś powodu go nie mam. Ja go nie mam nawet odblokowanego. Ale dwa tysiące bajtów, no niby zbieram, no ale... Wydałem bajty, żeby później mieć więcej bajtów. I ciężko się tutaj doszukiwać jakiejkolwiek logiki. Ale hej, to się przyda też na przyszłość. Oczywiście ten magazyn był mi tak strasznie potrzebny, bo wcale nie mam aż, prawda, czterech miejsc w mojej, w mojej rakiecie. I one wcale by nie wystarczyły. No dobrze, magazyn gotowy. Teraz możemy iść do statku. Możemy iść do statku i go zapakować. Weźmy natleniacz tym razem. No, trochę się tutaj przez to taki, który... No nie jest to dopracowane aż tak dobrze. I teraz ten złożony, który mieliśmy tutaj, yy, przeróbmy sobie na przewody. No bo jednak czeka nas trochę eksploracji i poszukiwań tych próbek. No dobrze, yy, wyślij na inną planetę. Tutaj. Wylądujmy sobie tam. I rozpocznijmy poszukiwanie próbek. Tam coś, no, no pewnie, że tak. Pewnie, że musiałem tutaj paść jakoś dziko. No. Tak będę zapominał o tym, że kable muszę stawiać. Co to jest? Znacznik miejsca. Wezwij najbliższy pojazd. No nie mam najbliższego pojazdu. Można przerobić na złom. No dobrze. Czyli z poziomu tego urządzenia możemy sobie wezwać jakiś pojazd, który, prawda, byśmy tutaj mieli. Na tej planecie o tam widzę bardzo ciekawe rośliny, które mogą No właśnie, które rzucają nas takimi wybuchającymi... Tak, właśnie, takimi wybuchającymi rzeczami. Więc ja wolę jak najszybciej się ich pozbyć, a przy okazji pozbierać próbki. Już mamy trzy. Nie wiem, ile one są warte, yy, więc... A wypadek, gdyby rzeczywiście były tam warte, nie wiem, po tysiąc, to jest no, dość małą ilością, raczej te rzeczy są warte więcej, ale jednak gdyby, no to pójdziemy pod ziemię tak jak poprzednio, gdzie te próbki jednak y, były warte trochę więcej. O, tam co ciekawe jest ten cały monolit, y, który już zasila-, który zasilaliśmy już na naszej planecie. Można by go zasilić, a następnie udać się do jądra planety, bo wtedy się dopiero odblokuje. Musimy zasilić co najmniej jeden taki. No i wtedy się blokuje ten, to jądro planety, bo inaczej to jest tam, bo inaczej jest tam taka bariera, przez którą nie sposób przejść. Co tu się stało? Proszę mnie nie dusić. Dlaczego to jest takie? Co? Dlaczego to się do góry nogami? Dlaczego to do góry nogami powstało? Nie mam pojęcia. No ale pod ziemią są dużo warte te próbki, co można zauważyć po tych, które dają trzysta pięćdziesiąt bajtów, a to jest naprawdę duża ilość jak na taką małą próbkę. No i chyba za chwilę mi się z tych małych próbek zwróci bryła lodu, zaraz to sobie sprawdzę. E, bryła lodu, odłamek lodu, w którym tkwi coś interesującego, można go robić materiałem wybuchowym. A nie można go po prostu zabrać na jakąś inną planetę, no i po prostu wtedy go ogrzać. Ja nie wiem w sumie, jak miałbym go do statku zapakować. No ale dobrze, mamy cztery próbki. No i chyba mi się zwróciło już tych małych próbek za ten magazyn.
No dobrze, yy, nazbieram jeszcze yy, te dwie, yy, które tam yy, jeszcze mogą się zmieścić w tym yy, promie. No dobra, właśnie niosę yy, przedostatnią próbkę, ale widzę, że już mamy dziesięć tysięcy bajtów yy, z tego powodu, że zbierałem sobie te mniejsze próbki yy, pod ziemią. No i chyba nie będzie nam potrzebne więcej. Bo jednak trochę trzeba czasem pochodzić, żeby tę próbkę znaleźć. O, tu jest jeszcze jedna. No niech będzie. O, albo chcę kolegi będziemy mieć jeszcze jedną. Okej. Co jest? No chodź tutaj, zanim coś na ciebie wybuchnie. No. Czy ty możesz współpracować? No weź ją i idź. Wielki problem. No i zobaczymy, ile to jest warte. Dwa tysiące. Dobrze. A ile to się będzie badać? osiem minut. Czyli mamy prawie tysiąc bajtów na minutę. No nieźle. Więc teraz zobaczmy, czy mamy wszystkie potrzebne materiały. Obawiam się, że stop tytanu. Okej. Węglik wolframu to jest. A stop tytanu to była jakaś dzika sprawa strasznie. Tytan, azot i grafen. Yy, azot chyba mamy na naszej planecie. Dokładnie. Tytan. Tytan powinniśmy mieć. Mamy tytan. A tylko natleniacz z powrotem, zanim ja się tutaj uduszę, bo po kablach nie idzie. No dobrze. Więc tytan mamy, azot mamy, ten grafen, jak się go robi. Grafen, hydrazyna i grafit. Okej, no. Wezmę ze statku. Wezmę ze statku. Chyba że... Nie, nie ma tutaj drugiego amonu. No szkoda tej hydrazyny trochę, no ale najwyżej wezmę ją ze statku.
No i nie możemy latać. No ale myślę, że będziemy w stanie znaleźć jakiś amon jeszcze w tamtym złożu. No i dobrze, grafen mamy gotowy. Czyli chyba mamy... Czyli chyba mamy wszystko do zrobienia stopu tytanu. No i zaraz będzie gotowy już yy, schemat. Tutaj mamy też plecak odrzutowy na paliwo stałe, który robi się z stopu aluminium. Stop aluminium robi się... Jak się robi stop aluminium? Aluminium i miedź, więc jest dość tani, yy, ale on yy, po prostu yy, jak yy, skaczecie, to możecie się po prostu jeszcze tym jetpackiem wspomóc tak i on wybije was wyżej. To jest taki po prostu boost chwilowy. Yy, no, raczej wiecie, o co chodzi. Yy, no a jednak wolę mieć taki jetpack, który po prostu sobie odpalę i mogę nawet na górę wlecieć, no, o ile oczywiście paliwo mi na to starczy. Yy, no, o ile starczy mi paliwa. W ogóle co baterie sądzą o moim badaniu? Oj, niedobrze. No za chwilę zabraknie, za chwilę zabraknie prądu w bazie. No, a wtedy będą się wolniej y, badać y, próbki. Ja mam nadzieję, że się zdąży wydobyć te dwieście pozostałych bajtów, zanim y, tutaj ten cały prąd ucieknie. No i trzysta osiemdziesiąt siedem na minutę. I proszę bardzo. I na nowo dwieście, dwieście dwadzieścia bajtów. Więc co ten organiczny tutaj robi? Nie wiem, można go wywrócić tutaj. No i wytwórzmy sobie ten jetpack. Plecak odrzutowy na hydrochinę, czym to wychodzi poza, poza to yy, yy, poza to białe pole. Nie wiem. No i tak tą, ta hydrochina, którą mieliśmy w plecaku, automatycznie się przyczepiła. No i tak po prostu albo trzymając, albo drag naciskając spację, możemy sobie latać. W tej misji możemy zdobyć y, schemat na latającą deskę. Wiecie, jakie szalone rzeczy można z tym robić, mając przy okazji jetpack?
To są naprawdę ciekawe rzeczy. Najlepiej jest mieć, yy, najlepiej by było mieć i ten jetpack, i jeszcze yy, ten drugi, yy, o ten. Yy, tak sobie lecimy, lecimy, no nie, i nagle się jeszcze yy, na chwilę przyspieszamy. No dobra, więc dzięki za oglądanie i na razie. Ten odcinek z Minecrafta, o którym wspominałem na początku, tak jak track i tego datapacka, yy, myślę, że będzie albo jutro, yy, jutro, czyli piętnastego lipca, yy, albo szesnastego, piętnastego albo szesnastego. Yy, jeszcze zobaczę. Dobra, na razie.